Ależ mi się nie chce. Znasz to? Znasz to uczucie? Znasz takie myślenie? Czy to lenistwo, czy może prokrastynacja? Są osoby, które twierdzą, że coś takiego jak prokrastynacja nie istnieje i oznacza właśnie lenistwo. Są osoby, które twierdzą, że prokrastynacja to szumne nazywanie tego, kiedy mi się czegoś nie chce zrobić. No i czy tak w zasadzie jest? Moim zdaniem za prokrastynacją może stać wiele rzeczy, dlatego właśnie w tym odcinku tym się zajmiemy. Ja nazywam się Jarek Jarzębowski i witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku HR espresso, w którym w sposób prosty i konkretny dzielę się wiedzą i inspiracjami z tematów około HR-owych. Jeżeli powiem Ci, że jesteś leniwy, że jesteś leniwa, to możesz odebrać to jako obelgę. Ale jeżeli powiem, że zdarza Ci się prokrastynować, to przyjmiesz to i powiesz, no tak, w zasadzie zdarza mi się. I po pierwsze jest, zwróć uwagę na rozgraniczenie. Jesteś, a zdarza ci się, czyli coś robisz, ale nie jesteś. To jest różnica w tym, jak mówimy o osobie lub o działaniach, zachowaniach danej osoby. Zwróć na to uwagę, jak ty mówisz do innych osób o innych osobach. Ale też sama forma, lenistwo, a prokrastynacja. No więc jak to z tym jest? Otóż prokrastynacja to nie jest tylko i wyłącznie lenistwo. Prokrastynacja to również czasami lenistwo, bo czasami mi się po prostu nie chce, jest piękne słońce, albo jest mega gorąco, jest mega upał i jest mi po prostu za ciepło, albo jestem zbyt zmęczony i może to jest kwestia jakiegoś tam lenistwa. Natomiast bardzo często odkładanie czegoś na później, czyli to, co nazywamy prokrastynacją, odkładanie na później rozpoczęcia pracy, zakończenia pracy itd., itd., wiąże się z czymś jeszcze innym. Liz Foslin podzieliła się taką dosyć ciekawą grafiką, którą niedawno opublikowałem właśnie na LinkedInie. Grafiką, na której podzieliła się powodami prokrastynacji. Liz powiedziała, że większość prokrastynacji w jej przypadku wynika ze strachu. Kolejnymi powodami było to, że nie wiedziała, gdzie rozpocząć, albo perfekcjonizm, zajęcie się zbyt dużą ilością tematów, albo poczucie nieadekwatności, poczucie niewiedzy, czy poczucie tego, że nie powinienem danej rzeczy robić. No i jeżeli zdamy sobie sprawę z tego, że Jest wiele powodów, dlaczego nie zaczynamy czegoś robić i to niekoniecznie jest lenistwo, to możemy dojść do realnej przyczyny, a ostatecznie również rozwiązania. Bo jeżeli przyczyną jest strach, to warto, abyśmy zadali sobie pytania. Czego się boję? Dlaczego się tego boję? Co może się stać? Co na pewno się stanie, albo co stanie się, jeśli czegoś nie zrobię? I tak dalej, i tak dalej. Trochę o pytaniach mówiłem w jednym z poprzednich odcinków na temat porad dla liderów, dlatego teraz nie będę się na tym skupiał. Ale jeżeli to właśnie strach nas blokuje przed rozpoczęciem działania, to warto, abyśmy zastanowili się, co z tym strachem możemy zrobić. Kolejnym powodem, który wyznaczyła Liz, który wskazała Liz, było niewiedza, gdzie rozpocząć. I to również jest powód, bo kiedy jesteśmy przytłoczeni, kiedy czujemy się przytłoczeni i nie wiemy, co mamy zrobić, jakie są kroki, które powinniśmy podjąć, to faktycznie często nie podejmujemy żadnego. Zbieramy ogrom informacji, ale ten ogrom informacji wcale nam nie pomaga, bo skoro jest ogrom informacji, to jak mamy wybrać, od czego zacząć? Dlatego w takich sytuacjach ja lubię porozmawiać z osobami, które już to zrobiły. Lubię to zrobić w formie konsultacji, w formie mentoringu ze znajomymi albo z nieznajomymi. Czasami za to płacę, za tą wiedzę wprost, za wiedzę, za przeprowadzenie mnie przez część procesu, albo kontaktuję się z ludźmi, którzy po prostu przeszli już tę drogę. Kolejny punkt, który powoduje, że część osób prokrastynuje, to perfekcjonizm. Bo faktycznie odkładamy na przykład publikację posta, bo chcemy, żeby on był idealny, dopieszczony, chcemy, żeby był wspaniały. Tylko musimy mieć świadomość tego, że ten perfekcjonizm nas blokuje. Jeżeli czegoś nie opublikujemy, to nikt tego nie zobaczy. Jeżeli opublikujemy i będzie złe, to prawdopodobnie nic wielkiego się nie stanie. Pewnie algorytmy, jeżeli mówimy o publikowaniu czegoś w social mediach, to pewnie algorytmy spowodują, że nikt nie będzie tego widział, bo mało osób skomentuje, mało osób polubi. Tak więc ten perfekcjonizm spokojnie możemy starać się też ujarzmić w jakiś sposób. Warto mieć świadomość tego, że zrobione jest lepsze niż perfekcyjne, ale jednocześnie nie powinno być to wymówką, abyśmy publikowali, abyśmy dostarczali rzeczy, które są po prostu słabej jakości. Tak więc musimy znaleźć pewien balans, jak to często w życiu, pomiędzy idealnym wynikiem, a wystarczająco dobrym wynikiem. I różnie tutaj mamy różne podejście, różne tolerancje do tego, co jest wystarczająco dobre.
I ja akurat raczej nie jestem perfekcjonistą i wielokrotnie mi to pomaga. Natomiast czasami w niektórych przypadkach i tak boję się opublikować, bo uważam, że coś jest niedostatecznie dobre. I to jest kolejny powód, o którym wskazała Liz. Poczucie, że coś jest niewystarczająco dobre, niewystarczająco dobrze poradzę sobie z jakimś telefonem, z jakimś tematem, więc nie chcę się za niego zabierać, niewystarczająco dobrze nagram i przekażę jakiś temat, który chciałbym na przykład opowiedzieć Ci w podcaście, czy niewystarczająco dobrze coś opiszę w ramach postu na LinkedInie, czy na Twitterze, czy w innym medium, z którego korzystam. No i ostatni powód, który Liz przynajmniej wspomina, to bycie stretched too thin, czyli bycie rozwałkowanym za cienko, kiedy bierzemy na swoje barki zbyt wiele rzeczy. I często w takiej sytuacji faktycznie robimy rzeczy, które możemy szybko odhaczyć, które są proste, które są łatwe, które dają nam szybki dopływ adrenaliny, które dają nam szybki, szybki dopływ dopaminy, kiedy wykonamy dane zadanie, ale prawda jest taka, że niekoniecznie jest to zadanie, które przynosi najwięcej wartości. A skoro nie jest to zadanie, które przynosi najwięcej wartości, to w pewien sposób prokrastynujemy, przekładamy je na kolejny dzień, na kolejną listę to do, na kolejny miesiąc, aż w końcu tak naprawdę nigdy nie dojdziemy do jego realizacji. Warto więc zadać sobie pytanie, co jest kluczowe, co jest najważniejsze, co jest priorytetem. I zwracam Twoją uwagę na liczbę. Liczbę, w jakiej użyłem tego słowa, czyli co jest priorytetem. Liczba pojedyncza, nie priorytetami, ponieważ priorytet jest tylko jeden. Tylko jedną rzecz możesz mieć jako swój priorytet na dzień dzisiejszy. Tylko jedna rzecz może być priorytetem, każda kolejna to już nie jest priorytet, to nie jest coś najważniejszego, bo priorytet to coś najważniejszego. I zastanów się, jaka jedna rzecz jest tą najważniejszą, którą na przykład powinnaś zrobić dzisiaj. Kiedy zdasz sobie sprawę z tego, co zrobić dzisiaj, aby jutro, aby za miesiąc, aby za rok było lepiej, no to prawdopodobnie wybierzesz dobrą rzecz do wykonania i prawdopodobnie prokrastynacja nieco się odroczy. Tak więc zastanów się, jeżeli myślisz o sobie jako osobie, która jest leniwa, albo jeżeli myślisz o sobie jako osobie, która prokrastynuje, to zastanów się, co za tym stoi. Czy jest to strach? Niewiedza jak zacząć, niewiedza jak pójść dalej w procesie? Perfekcjonizm? Może za dużo rzeczy na twoich barkach, a może poczucie nieadekwatności, poczucie niedostateczności. Zachęcam cię do tego, by zmierzyć się z twoimi demonami, w cudzysłowie oczywiście, demonami, aby wiedzieć i lepiej działać, lepiej funkcjonować. Ten odcinek publikuję w trakcie wakacji, czyli w takim czasie, kiedy możemy czasami trochę popracować też nad swoją strefą mentalną. A strefa mentalna, moim zdaniem, jest jedną z kluczowych również w rozwoju zawodowym, w karierze zawodowej. Tak więc zastanów się, jak to jest u Ciebie i przede wszystkim zastanów się, jak zrobić, aby było jeszcze lepiej. Jeżeli chcesz na ten temat porozmawiać ze mną, jeżeli chcesz ten temat skonsultować ze mną, to wiesz, gdzie mnie znaleźć. Możesz znaleźć mnie na LinkedInie i napisać tam do mnie wiadomość. Możesz też znaleźć mnie w innych social mediach, bo w innych social mediach też istnieję, też bywam, albo po prostu napisać maila na jarek@hrespresso.pl. Razem zmierzymy się z Twoimi demonami i zastanowimy się, co zrobić, abyś była jeszcze bardziej efektywna. Jeżeli ten odcinek trafił do Ciebie, to zastanów się, do kogo jeszcze by trafił. Kto jeszcze wyciągnąłby z niego wartość. Masz taką osobę? To proszę Cię, wyślij jej link do tego odcinka. To bardzo wiele dla mnie znaczy, aby więcej osób mogło dowiadywać się o HR Espresso. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, aby pomóc mi w rozwoju tego podcastu, jest skomentowanie go, na przykład na Apple Podcast i ocenienie na Spotify, na Apple Podcast i danie mi po prostu znać, że to, co robię, jest wartościowe. Twój feedback, Twoja informacja zwrotna jest dla mnie bardzo cenna. Za dzisiaj Ci bardzo dziękuję i zapraszam Cię do posłuchania kolejnego HR Espresso już niedługo. Do usłyszenia. Cześć!